Pięć.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmiku tutaj na kanale i dzisiaj mamy znowu gościa specjalnego, tym razem Tomka. I Tomek będzie dzisiaj oceniał moje stylizacje.
Dzień dobry. Znów to samo. Dobra, tak zrobimy.
Nie, nie oceniałeś jeszcze moich stylizacji.
No jak nie.
Nie.
Oceniałem.
Nie.
No mniejsza, chyba oceniałem, tak mi się zdaje.
Było, było, że mi zamawiałeś, ale nie oceniałeś.
A no dobra, to prawie to samo w sumie.
No, nie, inne.
Wiesz o tym, że jesteś wyjątkiem, bo ja nie nagrywałem cztery miesiące nic na YouTube.
A właśnie, także dzięki mnie macie tutaj, macie dzięki mnie Tomka na YouTubie w filmie.
Ty, tęsknili się za mną chyba, co? A dziwnie się czuję teraz, jak tak nagrywam.
Mamy pakę wielką, dużo fajnych rzeczy. E, nie patrz jeszcze, zaraz będziemy się w nie... E, zaraz będę się w nie przebierała.
Nie, bo ja z tobą się z nim przebierać?
No ale co, zapraszam was już do oglądania. Możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. E, zasubskrybować.
I musicie mnie zasubskrybować też na dole, macie link do mojego kanału.
A, czyli wracasz do nagrywania?
Ja sobie robię stream, ale coś tam nagram.
Także możecie zasubskrybować Tomka, możecie tutaj zasubskrybować ten kanał, zostawić dzwoneczek, wpadać na nasze Instagramy oczywiście.
Tutaj będzie się teraz pojawił Instagram mój. Będziesz miała więcej montażu.
Tak. A nie, ja lubię to robić akurat, bo się nauczyłam to robić. No i co, my już zaczynamy, ja się będę przebrała teraz w pierwszą stylizację. Tak jak mówiłam, mam tutaj sporo ubranek z Dolls Kill, wszystko podlinkuję wam w opisie. Także co, zaczynamy. Dobra kochani, pierwsza stylizacja jest to... Właśnie jest za duża, mówisz, że jest za duża, tak?
Mhm.
Właśnie o to chodzi, w końcu znalazłam koszulkę, która jest taka długa jak sukienka, zobaczcie.
I ty będziesz jako sukienkę ją nosiła?
No, o, pod spodem ubrałam sobie spodenki.
A czemu grzyby?
No bo biologia, można się nauczyć jakichś fajnych gatunków grzybów, ale kolor ma ładny, różowa, jest taki tie-dye jakby. I właśnie z przodu ma grzyby narysowane, zobaczcie. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to możecie sobie zrobić screena i mieć nazwy grzybów.
No mi tak na razie nie podchodzi do gustu.
Nie podoba ci się? A nie podoba ci się taka stylizacja, że jest...
Czy kolor mi się podoba, ale jakby ona była bez tych grzybów, to by lepiej wyglądała w ogóle.
Aha, w sensie, że taka o, różowa, tak jak tu z tyłu.
No, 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 a te grzyby to tak...
A co sądzisz o takim trendzie, że wiesz, że tylko zwykły t-shirt jako sukienka?
Ty będziesz tak chodziła po mieście?
No nie, ale jakby no wakacje.
A jakbyś tak szła po mieście w wakacje, to by wyglądało, jakbyś nie miała spodni i tylko w koszulce szła.
No i do tego moje różowe najeczki.
Śmiesznie to wygląda.
Fajnie to wygląda, albo easy, pięćsetki. Jak oceniasz od jednego do dziesięciu?
Pięć. <laughs> No co, ja jestem...
A to jest moje ulubione.
Jestem szczery.
<laughs> Piąteczka.
Piąteczka. Nie, jakoś tak mi... Nie wiem.
Może też trochę jak piżama.
No, możesz mniej spać.
Dzięki za pozwolenie. Dobra, to mamy piąteczkę. Nie wiem, mi się bardzo podoba. Ja jestem zakochana w tej rzeczy. Ale dobra, przechodzimy do kolejnej stylizacji. Dobra, kolejna stylizacja, wiem, że już też się Tomkowi nie spodoba, bo jest identyczna jak poprzednia, ale zobaczcie na tą koszulkę.
No to czego ty będziesz to zakładała?
No właśnie do takich tych kolarek.
Mm.
Tylko że trochę dłuższych.
Chłopaciara tak trochę.
Chłopaciara? Ale zobaczcie, jaki tutaj alien, orbitka. Mega.
To nie jest w moim guście.
No wiem, no ty nie masz takiego gustu, a ja mam taki luźny gust. Mi się...
Ta jest brzydsza od tamtej, bo tamta miała ładniejszy kolor. A ta ma takie ponure.
Mhm, czyli... Właśnie fajna, bo jest fajna do czarnych tych.
Za długie to powinnaś jakieś tutaj mieć takie, wiesz, takie o, opięte tak ładnie, króciutko, tu żeby trochę brzucha było. Możesz ewentualnie ją tak zawinąć.
No mogę ją zawinąć. No, no dobra, patrz.
Nie wiem, jak to się robi.
Ale to wtedy nie wygląda fajnie według mnie.
No nie wygląda fajnie.
No właśnie.
No ale to nie pasuje. Mi się nie podoba.
Aha.
Przepraszam, ale to jest szczere.
No dobra, a od jeden do dziesięć, czyli jeden.
Cztery.
Aha, o jeden mniej niż tamto. No dobra.
Bo tamta miała ładniejszy kolor.
No dobra, a mam tutaj jeszcze taki fajny dodatek. Patrzcie, jakie fajne, fioletowe. Kolor tych okularów to jest po prostu sztosik.
No zakładaj.
Ale nie, ja będę chyba bardziej się tak na o.
Ale załóż na oczy. Nie no, gdzie to kurde tak? Na oczy się zakłada okulary.
Ale one są takie malutkie, takie wiesz, takie o.
No dobra, no. Pokaż się to.
<laughs> Ej, w ogóle w tych okularach i w tej takiej koszulce, takiej tej wyglądam jak jakaś hipiska.
<laughs> No. Pokaż to, jak to się z tego...
Załóż.
Jak ja bym był szczery, to bym od razu kwita walnął.
Załóż. Uuu, pokaż się tutaj. Ej, pasują ci.
Tak, bardzo.
Dajcie znać, kto lepiej wygląda w fioletowych okularach.
I czemu te okulary tutaj tak oko mi do góry patrzy, one są na dole?
No.
A.
Dobra.
Okulary dam też pięć, bo... Nie wiem, do czego ty je będziesz zakładała.
Okulary są sztos.
I do czego je założysz?
No, po prostu o. Jako dodatek do stylizacji. Całej czarnej stylizacji fioletowe okulary. No dobra, lecimy.
Okej.
Może kolejna, może kolejna stylizacja ci się bardziej spodoba.
Ej, no dobra, możemy nagrywać. Co tam, Julka?
Dobra, moi kochani, teraz troszeczkę zmiana stylu, totalna. Mamy tutaj sukieneczkę. O proszę.
No, ta sukienka, powiem ci, że tam byłbym dziewiątkę, bo lepsza jest niż wszystko.
Taka urocza. Przepiękna jest, co?
No.
Patrzcie, taka przepiękna sukieneczka, właśnie wakacyjna.
Okej jest.
No, mega mi się podoba. Jest ciutkę troszeczkę za duża, bym powiedziała, ale...
Czemu za dużo?
No bo trochę mi tak spada w dół, więc trzeba tutaj ją tak sobie naciągnąć.
A co tam się robi?
To jest chyba tylko ozdoba, no.
To weź taką kartkę walnij, taką wielką, taką jak na sznurówkach.
No już sobie walnę kokardkę dla Tomka. Uh, specjalnie dla Tomka. Tutaj też są takie...
To się otwiera.
Nie.
Ej, ale ty jak będziesz ją nosiła, to ja będę ci tak strzelał.
Powiem wam, że...
Bez kitu.
Powiem wam, że sukienka jest naprawdę ładna.
No jest okej.
Tylko źle chyba założyłam. <laughs> No źle założyłam, bo tutaj powinno być jeszcze tak.
A po co tak?
Takie, takie zdobienia ona ma.
No, to jest chyba najlepsza rzecz jak dotąd, co?
No jest okej. No nie wiem, co tam jeszcze masz przygotowanego, ale jest okej.
Dajcie znać, oczywiście też czekamy na wasze opinie, co wam się najbardziej podobało. Piszcie w komentarzach. I co, mam nadzieję, że nie zhejtujecie aż tak tych rzeczy jak Tomek.
Ja nie hejtuję, ja po prostu wyrażam swoje zdanie.
No, ale nie, on już się nie mogę doczekać, aż będzie ciepło i będę mogła sobie nosić tą sukien- sukieneczkę. Dobra, to przechodzimy już do ostatniej rzeczy.
Ostatni?
No, nie podglądaj.
A co tam jeszcze masz?
Dobrze, kochani, teraz mamy ostatnią stylizację. Niestety musimy się troszkę schylić, bo tutaj chodzi o spodnie. Top jest y, z szafy wyjęłam.
To ja będę tak.
I tutaj chodzi o spodnie. Dobrałam jeszcze do tego te fioletowe okulary i według mnie jest to najlepsza stylizacja. E, patrzcie, jakie fajne spodenki. Są ciuteczko, o Jezu, są trochę bardzo za duże.
Uuu.
No.
Uuu, masakra.
Ale fajnie tak luźno, luźno leżą. Są...
Ale jak pasek dał... Nie, do nich chyba pasek nie pasuje.
No właśnie do nich chyba pasek tak średnio. Są takie, wiecie, mam dżinsy.
Wyglądasz, jakbyś była w latach osiemdziesiątych.
No, fajnie, nie?
<laughs> Nie.
Nie wiem, mi się bardzo podobają te spodnie.
Tak śmiesznie.
Są takie luźne, takie, nie wiem, taka ciekawsza jest ta stylizacja, według mnie fajna.
Dla mnie najlepsza była sukienka tamta.
Sukienka, no, no, no. Ale tutaj, wiesz, chciałam coś dobrać.
Ale to, ale to na pewno lepsze niż te koszulki.
Tak? A ile, na ile oceniasz te spodnie?
Mm, na ósemkę.
Na ósemkę.
No.
Jeden mniej od sukienki, to i tak dobrze.
No bo nie chcę, żeby ci przykro było.
<laughs> Jaki kochany.
Siema kochani.
Ty jesteś taki wysoki właśnie i mam problem z tobą tutaj, jak nagrywam.
No bo ten statyw taki niziutki jest.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie znać, jak wam się podobało i dajcie znać, która stylizacja, która rzecz najbardziej wam się spodobała. Jeżeli chcecie więcej filmików z Tomkiem, to również piszcie propozycje i zostawcie łapkę w górę. Wtedy...
I followka u mnie na Instagramie. I na moim YouTubie subskrypcja.
Oczywiście, że tak.
I musicie być na moich live'ach.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I musicie tutaj nawalić dziesięć tysięcy łapek w górę.
O Jezu, że ten...
Co w życiu? Taki próg walimy im, co?
Um, no możecie, możecie zostawić łapkę w górę, będzie oczywiście bardzo miło.
Jak chcecie mnie zobaczyć oczywiście.
Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, bo jest to nowy kanał i możliwe, że jeszcze go nie subskrybujecie.
No więc wszyscy musicie zostawić łapkę w górę koniecznie. Później wpaść do wujka Tomka, macie opisy na dole. No i co jeszcze byś chciała powiedzieć?
Żeby...
Podobał ci się dzisiejszy film?
No, mi się bardzo podobał, mi się bardzo przyjemnie go nagrywało.
Dobra, a następna propozycja na film ze mną to jaka by była?
Nie wiem.
Jak nie wiesz.
Zobaczymy.
To może piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, żebym coś z Julką zrobił, ale pamiętajcie o tym, że musicie no zostawić te dziesięć tysięcy łapek w górę, jak nie dziesięć tysięcy, no to chociaż pięć. Ale lepiej by było, jakby było dziesięć, to wtedy szybciej nagramy. Jak pięć to oczywiście też, a jak mniej to nie nagramy. Więc to by było na tyle. Ja teraz zakończę to. Do zobaczenia, widzimy się w następnych filmach, jak dobijecie łapki. Jak nie, to się nie widzimy nigdy. Elo.
Buziaczki, pa! Do zobaczonka! Miłego dnia.